Tutaj natomiast będziemy mieli rozciąganie krzyżowe. Na czym polega rozciąganie krzyżowe? Jest, jest dos-, dosyć, dosyć proste. Również jesteśmy w tej pozycji. Następnie prawa noga idzie w lewą stronę. O, w ten sposób staraj się tutaj wyprostować tą nogę. To oczywiście jest zależne od, od Twojego poziomu, jeśli chodzi o gibkość. Więc możesz ją mieć lekko ugiętą, ale lepiej jest mieć ją wyprostowaną, a troszkę dalej. O, tak daleko jak dasz radę z wyprostowanym kolanem. Kilka skrętów tutaj głową. I spokojnie oddychamy. No i oczywiście na, na drugą stronę. Tutaj nie widać. To ćwiczenie również świetnie rozciąga mięśnie dwugłowe, w szczególności jeśli masz wyprostowane kolano. Jeśli to jest twój limit, jest w porządku. Tak żebyś tutaj zobaczył lepiej. Staraj się nie odrywać e, ręki, ręki od podłoża, po prostu niech one, niech one całkowicie przylegają. To jest właśnie rozciąganie krzyżowe.